Ich ryki bardzo przypominają ryki lwa, tygrysa lub innych dużych kotów, w przeciwieństwie do pisku nietoperza, a ich źrenice są pionowe i szczelinowe, podobne do kocich. Te cechy, w połączeniu z układem zębów, zdają się potwierdzać hipotezę, że demony pochodzą od tygrysów, które przed wojną zamieszkiwały niektóre części Rosji. Jednak stosunkowo powolny przyrost naturalny tygrysów zdaje się to podważać. Mogłoby to oznaczać, że zmutowały one ze zwykłych kotów domowych, które były liczniejsze i rozmnażały się szybciej niż tygrysy. Czasami demony wykazują charakterystyczne dla kotów zachowania. Mały demon w filmie Metro Last Light reaguje na obecność Artema, wyginając grzbiet i sycząc jak zdenerwowany kot domowy, podczas gdy dorosły demon napotkany na moście łapami dotyka kabla, po którym Artem jedzie, zanim go ugryzie. Istnieją dowody obalające teorię o kocim i nietoperzowym pochodzeniu. W Metro Last Light demony mają względnie podobny rozmiar, kształt i zachowanie, ale przeszły znaczące zmiany w wyglądzie zewnętrznym. Mają wyraźnie gadzi wygląd z łuskowatą skórą i straciły futro lub sierść, przeczy to zarówno teoriom o kocim, jak i nietoperzowym pochodzeniu. Demony wydają się również stać się jeszcze bardziej umięśnione niż wcześniej. Ich pazury są teraz nieco krótsze, ale grubsze i szersze. Na dodatek mają znacząco inny kształt głowy, ich zęby są w innych miejscach i bardziej jednolite pod względem wielkości i kształtu, a ich szczęki i oczy znajdują się w nieco innych miejscach i pozycjach. Demony nigdy nie mają wystających uszu, zamiast tego posiadają otwory uszne podobne do tych u gadów, ptaków i płazów. Może to wskazywać na możliwość gadziego lub ziemnowodnego pochodzenia demonów. Trzecia teoria głosi, że demony mogą być wynikiem eksperymentów genetycznych, o których wiadomo, że występują jako biomasa i gigantyczna ameba. Fakt, że gatunki te są prawdziwymi chimerami, łatwo wyjaśniałby ich wysoce zróżnicowane zachowanie i wzorce anatomiczne, takie jak posiadanie sześciu kończyn, cechę ewolucyjną, którą na Ziemi rozwinęły tylko gatunki owadów. Demony są drapieżnikami wyłącznie powierzchniowymi, ponieważ nie mogą wejść do metra ze względu na swoje duże rozmiary. Demony często budują gniazda na szczytach wysokich budynków, co daje im dobry punkt obserwacyjny do polowania na ofiary i zapewnia ochronę swoim młodym. Starają się również znaleźć obszary z dużymi otwartymi przestrzeniami, takimi jak parki, gdzie polowanie jest łatwiejsze. Polują samotnie lub w małych stadach, rozproszonych na kilku kwartałach miasta. Jeśli jeden zostanie zauważony, prawdopodobnie w pobliżu jest więcej. Chociaż wolą atakować, krążąc nad głową i spadając na ofiarę, aby ją zranić lub porwać, jeśli uda im się złapać ludzi na otwartej przestrzeni, czasami lądują, aby zaatakować. Starają się unikać wchodzenia do budynków, ponieważ ogranicza to ich możliwości ucieczki poprzez latanie, jeśli sytuacja obróci się przeciwko nim, ale w niektórych przypadkach atakują przez okna, drzwi lub uszkodzone ściany, aby dostać się do ofiary wewnątrz. Jednak przynajmniej raz demon wszedł przez dziurę w suficie dużej komnaty w bibliotece i był na tyle zręczny, że zaatakował z powietrza, nie uderzając w ściany, a czasem zawisając w miejscu.
Niełatwo je zastraszyć i bez trudu zaatakują stworzenia znacznie większe od siebie, takie jak krewetka bagienna. Pewien demon, Serafin, nawiązał symbiotyczną relację z mniejszym gatunkiem zmutowanych nietoperzy, wykorzystując ich rój do ogłuszania ofiar, a także do kamuflażu na niebie, często sprawiając wrażenie, że bestia pojawia się znikąd. Nie wiadomo, jak dokładnie demon potrafi kontrolować ten rój, ale ta umiejętność, w połączeniu z jego rozmiarami i siłą, uczyniła go drapieżnikiem szczytowym Władywostoku. Ciekawostki. Niektórzy prześladowcy mówią Artemowi, że demony mogą w rzeczywistości pochodzić od rodzimych ptaków, które zamieszkiwały Moskwę przed wybuchem. Wspomniano, że niektóre demony uwiły sobie gniazdo tuż na szczycie Soboru Chrystusa Zbawiciela. Gra komputerowa ciekawostki. Bourbon żartobliwie woli nazywać je sukami, jak mówi w misji Martwe Miasto. Ludzie nad Wołgą nazywają je gargulcami.